Czy Barber poza kamerami jest takim za zaproszeniem przydupasem KAMUSIA?
Jest chuj! Ja mogę oficjalnie powiedzieć, ja się tego nie boję.
Poza kamerami jest takim za przeproszeniem przydupasem Kamusia?
Bo ja wiem, że on mi nic nie zrobi, a jak coś zrobi, to mu kurwa wyjebie kurwa strzała i tyle. Powiem wam tak, ja jestem kurwa prawdziwą osobą. Zresztą, sorry, nie ta strona. No scam.
Polska.
Nie znam, nie Pusz Barber jest największym przydupasem na kanale, jaki istnieje.
Nie podrobisz.
Generalnie powiem wam dodatkowo, że nawet kupił taką samą furę, jak kamerzysta ma.
No.
Kupił wszystko i tyle, no to już mówi samo za siebie, nie muszę więcej mówić, tak?
Pytam się, kiedy Pornstar.
Słuchajcie.
Dużo, dużo pytań jest, fuj.
Słuchajcie. Kamerzysta jest...
Zjebany.
Nie no, jest... Ja nie mogę tak powiedzieć, bo go długo znam i dużo mu zawdzięczam.
Ale ja mogę.
Ale on może, bo go nie znam.
Jest zjebany.
On może, ja nie mogę.
Dobra, już nie obrażajmy po prostu.
Nie, nie obrażajmy.
Bo nie obrażajmy człowieka.
Nie, nie obrażajmy go. Chodzi o to, że on jest osobą taką... No toksyczny jest. No i wiecie, no, pewne rzeczy się udają, pewne nie. Taki klip wydaje się prostą rzeczą. Szczególnie, że ja ogarniam klip i to ja umawiam ludzi, to ja umawiam samochody, to ja umawiam wszystkie rzeczy, które są na klipie. Gdy mieliśmy nagrywać klip do Pornstara, w pewnym momencie on uznał, że jest chory, że on ma covida i pojechał w pizdu.
I pojechał.
Spakował się,
I zero.
zostawił mnie, więc to ja nie mam do niego też jakiegoś wielkiego bólu, bo ja nie mam bólu o to.
Ale wszystko zostało na twojej głowie.
Ale zostało to na mojej głowie.
Jakby to twoje było.
Poczułem się, jakbym był z tym sam. I wiecie, jak nagramy, to nagramy. Ja traktuję tą płytę mega lightowo. Wiem, że ta płyta jest bardzo dobra, bo ta płyta jest dobra i nie ukrywajmy się, po wyświetleniach, po odbiorze, no jest dobra, ale stwierdziłem, że póki jeśli nie ma na tego jakiegoś parcia, on teraz gdzieś
Co tam, Paulinka?
Dobrze.
No dobrze.
wyjeżdża, czy ma jakieś plany, jak wróci, to na spokojnie sobie zrobimy ten klip. Pornstar jest dawno, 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 dawno nagrany. Wydaję to pod niego, nie pod siebie, pod niego. Tak jak on jest gotowy. Dobrze wiecie, że jak to by była moja tylko płyta i gdyby to by było tylko moje, to by było wydawane kurwa co kilka dni.
A chyba, że są dobre.
Ale że współpracuję z nim, w pewnym momencie kurwa się przestraszył kurwa kamerzysty,
Amadi, podasz Amadi.
Konsekwencji.
konsekwencji z tego, co robi, jak się zachował w pewnym momencie i przeprowadził się z dnia na dzień w zupełnie inne miejsce.
Z tego, co robi.